Hejka ludziska, witajcie, z tej strony Abaj jak zawsze. Dzisiaj Control. Jakoś tak. Mówiłem wczoraj, że zobaczymy, na co będę miał mood i wstałem tutaj rano, stwierdziłem, że dzisiaj jest czas na Controla, szczególnie, że trochę go nie było ostatnio, stąd będziemy sobie dalej go ogrywać. I mam naprawdę nadzieję, że to jest jakiś ostatni lub przedostatni stream maksowania. Nie dlatego, że gra mi się źle, po prostu uświadomiłem sobie, że mija praktycznie... No, minie niedługo rok, za jakieś dwa miesiące, trzy, odkąd żeśmy zaczęli ogrywać tą gierę. I o ile główna fabuła poszła nam całkiem sprawnie, tak mam jakieś wrażenie, że idzie nam zajebiście powolnie cała reszta. Niemniej, dalej, gra mi się przyjemnie, po prostu chciałbym jakby zamknąć już ten rozdział i przejść sobie dalej, bo w sumie czeka troszeczkę innych rzeczy do ogrania. Ostatnio gram sobie też inne rzeczy tak na off-streamie, nawet częściej niż zwykle i nie ukrywam, chciałbym je móc pokazać, natomiast dalej czekam na nagrywarkę. Uroki grania na konsolach bez posiadania nagrywarki. Natomiast no, tutaj powiem wam, jak to będzie wyglądać, myślę, wkrótce. O ile uda mi się coś takiego załatwić. Pożyjemy, zobaczymy. Natomiast póki co jeszcze sobie tutaj zerknę. Wszystko działa dobrze. Dzisiaj mam e, generalnie lekkie problemy e, z timeoutami. Jakby nie żeby to była jakaś, wiecie, nowość u mnie. Internet działa jak działa. Aczkolwiek e, zerknę sobie, mówię, tak na samym początku, czy wszystko jest tutaj dobrze. Możemy sobie lecieć.
Dobra, tryb wydajności odpalony. E, też w sumie nie wrzucałem powiadomienia. Nie mam pojęcia, jak dużo osób to zobaczy. To chyba jest zero. Um, zero tutaj osób na czacie, aczkolwiek znacie mnie. Wiecie, że u mnie ogrywanie gierek jest dla przyjemności i nie ukrywam, że po prostu jak wlatuje mood, to sobie tę gierę odpalam. Więc czy ktoś to ogląda teraz, czy później, czy wcale, I don't care. Zmienia faktu, że dalej jakby idzie nam seria z tej gry jak krew z nosa. Naprawdę. Strasznie wolno te misje robimy, nie wiem, z czego to wynika. Szczególnie, że ja się w sumie dobrze za każdym razem bawię. Inna kwestia, że ogrywam tą grę, tak zauważyłem, jakoś przeważnie bardzo późno, po całym dniu i kończy się jak zwykle tym, że po prostu robię się głodny i zaczynam padać na twarz. Stąd dzisiaj w ogóle zacząłem wcześniej. Dzisiaj, słuchajcie, miałem właśnie plan, żeby sobie trochę wcześniej wystartować, bo będąc szczerym, mam dzisiaj wolne, więc no cóż, pomijając, że powinienem się uczyć do egzaminu, to I guess mogę tutaj sobie troszeczkę pomaksować całość. Eee, zobaczmy sobie, co tutaj mamy w sumie. Stary rozrost. W sumie zaczniemy sobie od e, tutaj kolejnych misji. Od góry do dołu będziemy to wszystko robić. Tak mi się wydaje, że to nie jest głupi pomysł. Sektor badawczy, wszystko w sektorze badawczym. No dobra, no to ja bym się tutaj, słuchajcie, przeteleportował, żeby nie tracić czasu. Szybkie przemieszczenie. E, kierowniczy, badawczy. No dobra, e, tylko nie mam bladego pojęcia, gdzie to dokładnie w tym sektorze badawczym było, ale to zaraz zobaczymy. Najwyżej się będziemy trochę dzisiaj teleportować. Myślę, że to nie jest większy problem. I guess. W każdym razie, w każdym razie myślę, że stream na razie działa dobrze, chociaż mówię, to co się dzieje na stronie routera, jak tam patrzyłem na statystyki, nie napawa mnie optymizmem. Um, aktywna strefa. Okej, dobra, czyli nie wiem, czy to jest tutaj. Zaraz zobaczymy, szybkie przemieszczenie. Aktywna, aktywna. Uh, nie wiem w sumie dokładnie, w jakiej części badania wymiarów. Tutaj tak jakbyśmy mieli ten, e, tak jakbyśmy mieli tutaj znacznik, ale zaraz zobaczymy. Już niby... Nie, no tutaj, okej. Czyli... Nie, czekajcie. Ja chyba tutaj czegoś nie rozumiem. Mm. Okej.
Aktywna strefa progowa, tylko że ja będąc szczerym nie wiem, e, gdzie to dokładnie jest. Jakby nie mam tego zaznaczonego, więc myślę, że najpierw się po prostu tutaj może rozejrzyjmy. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie znaleźć na własną rękę i dlaczego nie. Natomiast wydaje mi się, że nie no, nie powinno być to chyba trudne. Jakby ogólnie, dobra, sektor badawczy, tak? Sektor badawczy. Nie widzę tutaj czegoś, co by się tak nazywało, e, więc... A, wiecie co? Wiecie jak może być? My po prostu najprawdopodobniej nie mamy tego odkrytego. Teraz widzę tutaj w prawym rogu, ja nie zwróciłem kompletnie na to uwagi. Jakoś miałem wrażenie, że okej, mamy tą komorę, sektor badawczy i tyle. Ale faktycznie mamy tutaj całkiem spory nieodkryty obszar, więc być może to jest właśnie to miejsce, do którego dzisiaj zmierzamy. Tak mi się przynajmniej wydaje, sądząc po rozmiarze i braku nazewnictwa innych lokacji. Dobra, tutaj w tym labiryncie żeśmy byli. Mamy fajną nutę, za którą poleci oczywiście copyright, no ale niech będzie. Dobra, lecimy sobie w takim razie. Aha. Dobra, czyli okej. Czy to jest nasz labirynt? Ale to w takim razie gdzie mamy się udać? Bo będąc szczerym, myślałem, że to jest nieodkryta część. Pamiętałem, że mamy labirynt, pamiętamy, że istnieje tutaj coś takiego. Aczkolwiek...
Talk to the plants.
Cholera, no...
Small talk was never really my strong suit. At least I can't talk back.
Gdzie w takim razie tutaj możemy się udać? Będziemy musieli tutaj, słuchajcie, pomyśleć, bo myślałem, że ta strefa, ten obszar jest faktycznie do odkrycia. Natomiast z tego, co widzę, może być inaczej. O, w ogóle widzę, dostałem powiadomienie jedno. Już otchłani. A gdzie może być otchłań? Jakby sektor rośnie w pobliżu telewizorów. Hmm. Ja bym sobie tutaj, wiecie co, trochę pomógł.
I hope your day has been productive, little plant.
W ogóle to... Okej. Okej, okay, tutaj mamy jeszcze chyba inną misję z roślinami, jak dobrze rozumiem. Co za syf, pogadaj z roślinami.
That really works, huh?
Okej. Czekajcie, muszę coś sprawdzić, dajcie mi dosłownie momencik, bo... Pozbądź się pleśni, pogadaj z roślinami. A pokażcie mi centrum badań. Okej, no tu jest zaznaczone, że to jest sektor badawczy centrum badań. Spoko. Natomiast, cholera, gdzie w takim razie e, jest ta część? Jakby...
Ja nie wiem, o którą, który sektor chodzi, jakby to jest za duże, żebym był w stanie to znaleźć na własną rękę. Inna sprawa, że tutaj leciutko... A, to przy otwieraniu mapy, to jest akurat widzę standard. Wiecie, nie, dobra, wiecie co? Chyba, chyba mam pomysł, wiecie? Chyba mam delikatny pomysł, bo e, nie wiem, czy widzicie, ale w jednym miejscu, dokładnie w laboratorium synchroniczności, e, jest e, takie jakby wejście i mi się wydaje, e, bo jest tam rozmyty kawałek e, planu, że to może być to miejsce, do którego dzisiaj musimy się udać. Tak przynajmniej sądząc na szybko. Plus tutaj mamy pleśń, ale nie wiem, czy ta pleśń to jest to, co będziemy usuwać. W sensie, jak to wygląda. Aczkolwiek możemy tego zniszczyć w jakiś łatwy sposób. Nie mamy też chyba latarki, chociaż za latarką się bym rozejrzał, póki jesteśmy tutaj na górze. Zobaczymy, co tutaj mamy, może faktycznie nam coś umknęło. No dobra, tutaj jesteśmy w tym miejscu, spoko. Tamta pleśń to za chwilkę ją ogarniemy. Natomiast latarki nie widzę i nie jestem pewien, jak będziemy to usuwać. No pamiętam, że też była opcja, żeby odstrzelić takie kawałki, natomiast to nie jest chyba to, tak mi się wydaje. Niemniej idźmy sobie tutaj na sam dół. Chyba i tak musimy. Okej, otchłań. No, siema. Witam. Widzę tutaj w pobliżu toalet. No dobra, no to wygląda jak pleśń i to są toalety, więc albo... Nie no, może to nie jest faktycznie to. Natomiast to jest... To jest to, o czym bym pomyślał, kiedy wysłaliby mnie na taką misję. Niemniej możemy też sobie tutaj trochę pozwiedzać. Może znajdziemy tutaj jakieś ciekawe jeszcze bonusy. Pewno mamy nasz generatorek. Tutaj możemy sobie podłączyć, nie wiem, co nam da. Chyba nie za wiele, przynajmniej na razie. Zobaczmy tutaj, co znajduje się po drugiej stronie. Mam jakiś portret. W ogóle Jesse? To jest Jesse. Co tutaj, słuchajcie, robi portret Jesse? Znaczy, to nie jest Jesse. Nie wiem. A wygląda bardzo podobnie. Okej. Mm. No i pamiętam, żeśmy byli. Tą lokację kojarzę i tutaj żeśmy zbierali, z tego co pamiętam, już jakieś próbki. Raz walczyli z dosyć ciekawym typem przeciwnika, ale dobra, możemy sobie tutaj wejść, bo pamiętam, że była tutaj postać, z którą dało się pogadać na pewno.
Careful in there, ma'am. Area's under quarantine.
O, jest, dobra.
Wouldn't go in there without talking to Up.
Zobaczmy, o co chodzi.
Have you collected the samples yet?
Właściwie nie wiem, gdzie mam zacząć szukać, więc ja się, że tak to ujmę, pytam o wiele rzeczy.
I assume you'll be staying with us until the mold is eradicated.
Indeed. Until I find a permanent resolution to this pesky fungus business, I'll be here. Perhaps even beyond that, seeing as you are quite understaffed at the moment. Though I hardly have a say in my own comings or goings. Your oldest house won't open the exits until those hiss monstrosities are cleared out.
Glad to have you along for the ride.
Dobra, stan pleśni.
Will the mold be under control anytime soon?
We were barely containing it with weakly controlled burns. Just look at how it has spread after a few days of non-interference. It's beyond the threshold now. The floodgates are open.
So that's a no.
Americans.
No co, jakby prosto do tematu. Nie ma co tutaj opisywać tego w jakiś dziwny sposób. Zmienia faktu, że doceniam, ale still.
With Darling gone, I'm putting Emily Pope in charge of the research sector. Are you okay with that?
Perfectly. You have pulled Excalibur from the stone and now decree as you see fit, O Queen. What a true meritocracy we live in.
Glad to hear it.
No, to było... To było trochę niemiłe z jej strony, aczkolwiek I get it, I get it.
I had a dream. Or something like one. Darling was there. He told me something, but I can't remember what.
Witam, hejka Hierbat. Co słychać, jak leci?
I think he's gone.
Right. Well, he's never where one expects him to be, is he? Well, thank God. I can finally stop writing these tedious reports that I'm sure he never even took the time to glance at. If you speak to him again, can you tell him I... I hope he found what he was looking for.
Też mam taką nadzieję.
I'll try.
Co tam, jak tam?
I should be getting back to work.
A wiesz co, jak widać ogrywamy kontrola. Nie wiem, ile zostało nam do końca. Myślę, że jeżeli dobrze by nam poszło, to nawet dzisiaj stream może być jakimś przedostatnim albo ostatnim. A tak spoko. Chillera utopia, jak widać, nie? Odpaliłem się w ogóle dzisiaj wcześniej, jakoś taki mood miałem e, już od paru dni, że chciałem sobie w ogóle pograć na spokojnie, e, nie wieczorem, jak jestem totalnie padnięty po całym dniu, tylko zacząć sobie nieco wcześniej, kiedy jeszcze widzę na oczy. I nie ukrywam, że mimo iż dzisiaj mam technicznie wolne, to potem i tak jeszcze pójdę się uczyć do egzaminu, ale na razie się udaje, na razie wszystko działa tutaj w porządku. Jesteś w sklepie. Czemu chcesz umrzeć? Nie. Co się stało? Co się stało? Co w ogóle kupujesz?
I'll see you later, Rhea.
Doctor Underhill, if you please.
Dobra, będziemy ci mówić doktor Underhill, czy jak ci tam. Co za baba.
Director.
Dobra, no idziemy, słuchajcie, szukać tej pleśni. Jakby kompletnie nie mam pojęcia, gdzie się za to zabrać. Bo... No nie wiem, jakoś... Dziwne jest to wszystko. Pewno tutaj mamy przejście. I wydaje mi się, że tutaj żeśmy akurat byli. Swoją drogą, jak jesteś tutaj hierbat, bo tak, no, dzisiaj nie wrzucałem powiadomień. Dzisiaj mówię, chillera, utopia, plus trochę mi się nie chciało pisać powiadomień na Face i tak dalej. Jakby, myślę, że wszyscy rozumiecie, jak to działa. E, w każdym razie, daj mi znać, czy wszystko dobrze słychać, widać i tak dalej, czy jest git. Padgaleria z rodzinką, A K A cztery i pół godziny chodzenia. Oj, oj. No to faktycznie, nieciekawa sprawa. Życzę ci przetrwania, żebyś tam nie padł. Z doświadczenia wiem, że no nie są to najlepsze wypady, tak? Jakby niby spoko, a w praktyce człowiek ma dość po chwili. Ja ogólnie nie lubię po sklepach łazić. Nie wiem, czy wspominałem o tym wielokrotnie, ale ja po prostu wchodzę do sklepu, kupuję co trzeba i tyle. To jest to. Gdzie w ogóle jesteśmy? Sektor badawczy. No dobra, mi się wydaje, że to jest to miejsce. To jest ta pleśń, ale mówię, mogę się mylić. Dobra, tutaj mamy jakiś sample.
This looks like a good one.
Okej, czyli mamy jedno zebrane, z tego co widzę. Teraz w ogóle zginiemy, bo nie wiem, co nas strzela. Wszystko działa poza moim netem. Rozumiem, rozumiem. No to w sumie spoko. Nie, tak pytam, bo wiecie, jak z tym internetem u mnie ostatnio. Pojawiły się z powrotem te problemy, które myślałem, że na jakiś czas już wyeliminowałem, ale jak widać, no nie do końca. Zwyczajnie teraz się pojawiają timeouty i no jest jak jest. Ale rozumiem, że właśnie jak tak mówisz, to raczej dzisiaj przetrwamy. Raczej dzisiaj może będzie dobrze. I mówię, no taki luźny ten stream, tak? No nie chciałem robić jakichś, wiecie, zapowiedzi i tak dalej. Przeważnie robię, wiecie jak to u mnie wygląda, ale jakoś tak dzisiaj trochę mi się nie chciało. Też trochę przez tego neta chociażby.
Dobra. Mniej dynamicznie dzisiaj podchodzimy do tematu. Aczkolwiek... No, przeładowuj. Wszyscy? Chyba wszyscy. No, okropni są ci przeciwnicy. W pobliżu świeżych zwłok. Dobra, wiecie co? Rozejrzyj, rozejrzyjmy się tutaj. Mój aktualny net nie wytrzymuje sto czterdzieści cztery p. Oj, oj. No to faktycznie. Nie no, jakby może, może nie będzie tragedii, jakby tego ci życzę. Dobra, e, tam kible widziałem, że są. E, mamy zebrane już jedne koło biurka. Czy tak rozglądam, czy czegoś tutaj nie pomijam. E, szkoda tylko, że nie mogę przesiadywać zbyt często i zbyt długo e, na samym dole. To jest delikatny problem. No ale nic, jakby może tutaj nie będzie nam to potrzebne. E, nie chce mi się tutaj alarmu robić. Aktualnie potem, jeżeli się jakiś jeszcze nadarzy. Dobra, gdzie tutaj może być ten... O, tutaj jest, dobra. Bierzemy sobie w takim razie. W pobliżu toalet.
Gross. Underhill is gonna owe me for this.
No, jakby nie jest to za przyjemna robota, Jesse. Zgadzam się z tobą w stu procentach. O, a ty się żeś tutaj zrespił z powrotem. Nie wiem, to chyba wszyscy. Mi się wydaje. Okej. Okay. Tu mamy jakieś laboratorium. Nie wiem, czy to jest część zadania. Zobaczymy. To jest po prostu chyba taka wyspa, którą możemy się wspiąć. O, i tutaj mamy schody. To jest to, czego szukamy.
Found one.
Znalazłem jedną. No i fajnie. E, dobra, bo ja bym tutaj, słuchajcie, poszedł dalej. Wydaje mi się, że w tej lokacji mamy już wszystko zebrane. Ale jeszcze się rozejrzę w razie czego. E, bo mamy jeszcze co? Świeże zwłoki, telewizory i to tyle. Jakby będziemy mieć wszystko. Będziemy mieć tutaj wszystkie rzeczy. Natomiast dalej nie mam bladego pojęcia, gdzie tutaj iść. Jakby trochę się gubię, ale dobra. Myślę, że to nie jest zły pomysł.
One of Underhill's samples.
Okej, jeszcze zwłoki. Nie mam pojęcia, gdzie one leżą. Jeszcze tak creepy, nie wiem, bajka? Nie wiem, jak to nazwać. Jest to przerażające.
Straszny jest to, to jest nightmare fuel po prostu. To jeszcze nie koniec. Tak poza tym to robię w Blenderze teraz dużo rzeczy ze szkłem, może coś jeszcze dzisiaj zrobię. O, no to słuchaj, chwal się jak zawsze. Jak uda ci się jakiś fajny shader ze szkła e, obczaić, to bardzo chętnie. No to możesz się podzielić, bo ja nad szkłem trochę pracuję ostatnio, ale ze słabymi rezultatami. Więc jak będziesz miał jakieś protipy, to dawaj znać.
Fixed.
Fixed. Okej. Co zamyka, zamyka się tutaj.
Building shifts occur at random and without warning, but with the Bureau's cutting-edge technology, we can stabilize the oldest house.
Okej. To jest cutting edge technology. Okej.
Safe employees.
Bezpieczni pracownicy. Jasne.
Certain rituals allow agents to navigate the oldest house as well.
Jest okropna ta bajka.
But accidents do happen. <laughs> Trapping agents inside the walls. I heard you got stuck in your room for three days, Topher.
W swoim pokoju.
Too bad you didn't have your book with you. Or any food.
Fuck.
And remember, kids, when you feel the floor deviate, it's already much too late.
Okropne. Z dzień na poniedziałek miałeś, miałeś cztery godziny snu. To słuchaj, Kierbat, musisz się tam wyspać. Jakby... Wiesz. Ja, ja doskonale rozumiem, jakby zdarzają się takie epizody, natomiast... No... Wyśpij się tam w wolnej chwili. Pozdro z dworca w Lublinie. O, pozdrawiam, hejka w ogóle, hejka. Co słychać, jak leci? Co tam w Lublinie robisz ciekawego? Gdzie, gdzie się wybierasz? Jedziesz do, Lub- jedziesz do Lublina, z Lublina, gdzie indziej? Jak tam generalnie? Dobra. Jeszcze mamy gdzieś świeże zwłoki do znalezienia. Nie wiem, gdzie ich szukać, będąc szczerym. Nie wiem, czy one będą tutaj na dole. Się prawdopodobnie... Hmm. Właśnie nie wiem, czy się tutaj wracać, czy nie. Jak coś, to po prostu wygoogluję. Ale wolałbym znaleźć to sam. Wracasz do domu. Rozumiem, rozumiem. No to słuchaj, szerokiej drogi, bezpiecznej. Oby tam pociąg się nie spóźnił i, nie wiem, nie zapalił, czy coś takiego. Różne rzeczy w tym P K P się dzieją, tak? Ja kiedyś jak jechałem nad morze, to autentycznie zaczęło się jarać e, podwozie e, pod przedziałem, w którym siedziałem. Nie jest żart, po prostu tak hamował, że... A. Czekajcie.
E, dobra, chyba już wszystko ok, ale poleciały mi klatki. Chciało mi trzysta dziewięćdziesiąt pięć klatek, więc dajcie mi moment, się ustabilizuje. Bo nie mam bladego pojęcia, co się właśnie dzieje, ale chyba nam stream lekko siadł. Wiadomo czemu wstałem o piątej i spać nie mogłem, na szczęście dziś trochę nadrobiłem. Nadrób jeszcze więcej, cztery godziny snu to nie jest za dużo. Pozbyłem się poprawki i do dwudziestego ósmego mam wolne. Ej, to świetnie, to gratuluję w takim razie. No ja to, cóż, dopiero zaczynam sesję, jakby wczoraj miałem ostat-, je-, znaczy ostatni. Ostatnio, czyli wczoraj miałem egzamin i jeszcze czeka mnie kilka, jakby dzisiaj jestem zwolniony, e, jutrzejszy piszę kiedy indziej, bo nie wyszedł mi przedmiot. E, czwartkowy jestem optymistycznie nastawiony, a ten z wczoraj no muszę jeszcze raz w poniedziałek ogarnąć. I w najgorszym przypadku osiemnastego kończę sesję, w najlepszym kończę ją e, czternastego? Jakoś tak. To bus akurat, no to mówię, szerokiej drogi, tak? Natomiast powiem wam, nie wiem, co się tutaj zadziało, tak lekko mi klatki poszły, poszło mi tutaj parę sekund, mam nadzieję, że, no nie wiem, nie jest to nic poważnego. Tutaj sobie zobaczymy. Nie, dalej idą. Dalej, słuchajcie, idą. Shit. Co się dzieje, słuchajcie, z tym netem? Co się tutaj dzieje? Nie no. Kurde. Aha, upload mi spada do ośmiuset. No nic, słuchajcie. Myślałem, że trochę, trochę dłużej sobie pogramy. Ale widzę, że o, U P C działa jak działa. Mam teraz autentycznie osiem, osiem mega uploadu i skacze mi do dziesięciu, dwudziestu czterech, nadrabia potem. Eee, mi nadal działa, wiesz co, prawdopodobnie się buforuje, ale z drugiej strony widzę, że tutaj chyba dzisiaj więcej nie ugramy, bo skacze mi totalnie, już widzę parę sekund klatek mi poleciało, więc przepraszam was najmocniej, ale najwidoczniej to będzie wszystko na dzisiaj, przynajmniej na teraz, bo dwadzieścia pięć minut materiału i już internet nie wytrzymuje. Eee, kurde, a chciałem sobie dzisiaj pograć, a widzę, że jest jak zwykle. Jak mam wolny czas, to no niestety życie mi mówi nie. No nic, słuchajcie, dzięki, że byliście na tym bardzo krótkim, ale jednak streamie. Przepraszam, że tak wyszło. Widzimy się może jeszcze potem, jak znowu zadzwonię do U P C i wyjaśnię, o co chodzi. No a do tego czasu trzymajcie się tutaj i cześć.